Cześć, tu Franek. Dziś zrobimy sobie unboxing 5 saszetek z T-Mobile Ekstraklasy aktualnej, czyli 2013-2014. Dobrze, więc możemy otwierać. Wow! Pierwszą saszetkę otwieramy i top mistrz Ivica Vrdoljak. No nieźle, nieźle. Te saszetki sobie może tu na bok. Tutaj mam gazóweczki. No dobra. Druga saszetka. Tutaj jeśli chodzi o to, to top mistrz się zobaczymy zaraz. Co 15 saszetek. No my mamy 5. Bramkarz Mateusz Bąk. I wazóweczki. Nie będę teraz otwierał z tyłu, bo z tyłu zawsze jest karta specjalna chyba. I wazóweczki. O, gwiazda i wschodząca gwiazda. O. Herb Jagiellonii. To szybko otworzymy te saszetki. Tutaj nie trafiamy raczej jakichś ciekawych kart. W pierwszej saszetce trafiliśmy do mistrza, a poza tym nic ciekawego chyba. I mamy ulubieńca fanów, czyli fans favorita Dawida Plizga. Ok, otworzyliśmy te 5 saszetek, trafiliśmy top mistrza Ivica Vrdoljaka. Dobra, zapraszam na następne moje filmy. Cześć!